Program Laboratorium Metrologii powstał dzięki wsparciu patronów. Bardzo dziękuję za Waszą obecność.
Cześć, dzień dobry. Witam w Laboratorium Metrologii po przerwie świątecznej. Na początku przepraszam za jakość nagrania, szczególnie za dźwięk, ale nie jestem w stanie nagrywać mikrofonem, dlatego że jedyna aplikacja, która to umożliwiała na moim telefonie, mam na myśli taki mikrofon z przejściówką, z interfejsem audio, niestety odmówiła posłuszeństwa i nagrywa w kilkunastu klatkach na sekundę, więc no nie jestem w stanie tego zrobić. Dźwięk jest po prostu z mikrofonu telefonu. Muszę to jakoś rozwiązać. Słuchajcie, ostatnie filmy wzbudziły sporo waszego zainteresowania, sporo komentarzy. Szczególnie ten dziwny przypadek UNI-T oraz ten mój stary, 20-letni ponad multimetr. I chciałbym się krótko do tego na początku odnieść, a potem przejdę do omówienia moich planów co do publikacji i sprzętu, który mam tutaj na stole. Słuchajcie, ja cały czas się uczę, uczę się również od Was.
Prawda. Ja się cały czas czegoś uczę.
Czytam wszystkie komentarze. Dużo dowiedziałem się z komentarzy pod filmem właśnie na temat UNI-T, dlaczego niektóre funkcje jakby działają tak, a nie inaczej. I dziękuję za wszystkie merytoryczne komentarze, które dotyczyły tamtego testu. Teraz już wiem na przykład, dlaczego multimetr odpala się od razu w trybie AC, a nie DC. Po prostu jest przeznaczony dla elektryków i być może jest to dla takich osób wygodniejsze, jeżeli od razu jest w trybie pomiaru napięcia przemiennego. Jeżeli natomiast chodzi o ten film z tym moim dwudziestokilkuletnim multimetrem, to też pojawiło się kilka takich komentarzy, że no, co w tym dziwnego, że odpalił, że po tylu latach działa. Słuchajcie, nie o to chodziło w tym filmie, nie? To było <laughs> moim zamierzeniem. Ja po prostu byłem ciekawy, czy on w ogóle działa, czy nie był uszkodzony, czy po tylu latach spędzonych gdzieś tam w szafie, gdzie był tak naprawdę zapomniany, wciąż mierzy poprawnie. Tu nie chodziło o to, czy on po tylu latach jakby zachowuje swoją sprawność pod względem elektronicznym, tylko po prostu byłem ciekawy, w jakim on jest stanie, więc raczej pod tym kątem ten film był zrobiony. Tak czy inaczej, dzięki za wszystkie uwagi i komentarze. Słuchajcie, dzisiaj również ze względu na problemy techniczne nie będzie jakiegoś takiego bardzo pomiarowego odcinka. Natomiast chciałbym omówić kilka tematów, które w najbliższych tygodniach chciałbym Wam omówić.
Są one związane zarówno z testami aparatury pomiarowej, która do mnie dotarła, jak również z takim tematem, nazwijmy to stricte merytorycznym, związanym z pomiarami temperatury. Więc pozwólcie, że zrobię teraz krótkie cięcie. Powiem Wam, co chcę w najbliższym czasie zrobić. Tutaj też liczę na Wasze komentarze, bo jak zaraz zobaczycie, nie znam całości tego sprzętu, który mam tutaj na stole, a być może Wy macie jakieś doświadczenia z tymi urządzeniami i będziecie w stanie mi w komentarzach po prostu podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę. Zapraszam na film. Słuchajcie, trzy tematy do omówienia na najbliższe filmy. Pomiar temperatury za pomocą czujników rezystancyjnych, test multimetru i wisienka na torcie, czyli skopometr OWON. Jeżeli chodzi o czujniki rezystancyjne temperatury, to byłaby to kontynuacja tematu związanego z tensometrami, a więc czujnikami rezystancyjnymi. Dlatego, że nie chcę się tylko i wyłącznie skupiać na testach multimetrów. Chciałbym również dzielić się z Wami tematami związanymi takimi stricte z metrologią, z kwestiami pomiarowymi. A więc pierwszy temat, rezystancyjne czujniki temperatury, budowa, zasada działania i tak dalej. Jak również mam tutaj dwa przyrządy pomiarowe. Ten APAR AR915 umożliwia zarówno pomiar temperatury właśnie za pośrednictwem czujników rezystancyjnych, ale również termopar, a ponadto jest to swego rodzaju kalibrator, czyli on na swoim wyjściu umożliwia uzyskanie sygnałów takich referencyjnych na potrzeby testów. No zobaczymy. Dosyć ciekawe, przenośne, bateryjnie zasilane urządzenie. Myślę, że warto się temu przyglądnąć. Oprócz tego w tym temacie być może znany Wam Lumel, taki tablicowy przyrząd N30U. Jakby głównym jego przeznaczeniem jest pomiar czy współpraca właśnie z czujnikami temperatury, znowu zarówno z rezystancyjnymi, jak i z termoparami, jakkolwiek umożliwia on również pomiar innych wielkości. Ponadto jest programowalny, więc tutaj jest sporo do omówienia. I ten temat chciałbym zamknąć w jednym odcinku. Jeżeli macie jakieś uwagi, na co powinienem tu zwrócić uwagę, no to proszę piszcie w komentarzach.
Drugi temat to jest taki multimetr, przepraszam, jeśli źle wypowiem, Kaiweets HT118E. Ten multimetr dostałem wprost od producenta. Paczka kilka dni temu przyszła z Chin. Jest to podobno topowy model, ten 118E. No i producent się chwali tutaj, że zlicza on do 20 tysięcy, a jego dokładność jest, no przynajmniej według specyfikacji, no dosyć imponująca. Więc sprawdzimy sobie, jak ten multimetr się zachowuje, jak on działa, czy spełnia specyfikację rzeczywiście. Z tego co wiem, Kaiweets to jest jakby tożsama marka z Habotest. A jak może pamiętacie z pierwszej części wielkiego testu multimetrów, Habotest, którego testowałem, całkiem dobrze wypadł w tym teście. Gdyby nie jego tam różne dziwne funkcje, to pod względem dokładności dosyć dobrze on się plasuje na tle innych multimetrów. A więc jestem ciekawy, nie znam tego producenta, nigdy wcześniej nie miałem z tym do czynienia, zresztą z Habotestem też nie, no więc z chęcią go dla Was przetestuję. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z tą firmą, wiecie, na co powinienem zwrócić uwagę, no to znowu proszę napiszcie w komentarzach. Zrobimy sobie tutaj testy. No i trzeci temat to jest skopometr. Skopometr, który dostałem do testów dzięki uprzejmości jednego z widzów, OWON HDS 2202S. S wskazuje na to, że ma on tutaj również wbudowany generator, jak również multimetr. A więc taki dosyć multifunkcyjny, nazwijmy to, przyrząd, przy czym jego główną funkcją jest oscyloskop. Jest to topowy model o paśmie przenoszenia 200 MHz i o ile dobrze pamiętam, 1 giga sampli na sekundę, nie jestem pewny, do sprawdzenia. Tak czy inaczej, cieszę się, że go mam, dlatego że zawsze chciałem przetestować skopometry, czy Owona, czy jakichś innych producentów. No akurat Owon w tej chwili mam do dyspozycji. Również w laboratorium metrologii na potrzeby studentów taki skopometr by mi się przydał, a więc jest okazja do tego, aby wykonać tutaj testy tego topowego, bo to jest znowu, że tak powiem, najwyższy model z Owona. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś życzenia co do tego, na co powinienem tutaj zwrócić uwagę w testach, poza, że tak powiem, no, standardowymi funkcjami, czy to oscyloskopu, czy multimetru, no to proszę dajcie znać w komentarzach, a na pewno to dla Was w testach uwzględnię. A więc tak wygląda mój warsztat, że tak powiem, na najbliższe odcinki. Również chcę zrobić film o prądzie przemiennym i pomiarach przy prądzie przemiennym. Kwestia pomiarów na przykład parametrów impedancji, ale to troszkę więcej czasu mi zajmie, więc w tle będę sobie nad tym pracować. Natomiast teraz chciałbym się na tym skupić. Jest również szansa, że dostanę do testów kolejne multimetry Unite, w tym taki multimetr z funkcją akwizycji danych i ich wizualizacji, więc myślę, że całkiem ciekawa seria testów różnej aparatury pomiarowej przed nami. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Tak jak mówię, no z różnych przyczyn, również problemów technicznych, nie ma takiego pełnego pomiarowego odcinka, ale podyskutujmy sobie w komentarzach. Zobaczę, na co chcecie, żebym zwrócił tutaj uwagę i na pewno w testach to uwzględnię. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień w pełnym odcinku Laboratorium Metrologii.